Cześć widzowie, ja mam już dość. Nic nie działa, wszystko zepsute, Pokemony nie działają, więc co, ja mam dość. Cześć! Hej, no cześć, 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 cześć. ATM9 on the sky. Tak, to ja. Nie mam Pokemonów, nie mam czapki Asha, trudno. Będziemy grać po prostu zwykłą paczkę modów i myślę, że będzie klasunia. Ale co? Zaczynamy teraz od Skyblock GUI. Dobra, ukośnik, T, I i Enter. Dobra, create team. Ogółem nasz team się nazywa oczywiście Zwierzyniec. Zapraszam, na dole mamy Discorda, możecie sobie dołączyć jak najbardziej. I mamy w tym momencie template. Mamy Cozy Cottage, mamy Anarchy i mamy jakieś kuźwa. Szanujmy się, to lamusy trzy robią tutaj coś. No tu masz już tu zrobione, masz tyle miejsca. Ne, ne, ja sobie podziękuję. Witamy. No to co widzowie, no to zaczynamy <laughs> standardowo, czyli co? Mamy jakieś standardowe itemy, mam breaking jakieś, uuu, elegancko, dobra, to co? Działamy, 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 działamy. Teraz tak, żeby to nie było głupie. And my axe, aha, i moja siekierka. Dobra, to raz. Tu też jest EMC. O, ciekawe. Będzie, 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 będzie. Mamy 8, no ale nieważne, jest dirt. Na milion procent jest dirt, dokładnie jest tu dirt, ale tutaj jeszcze pod nim jest bedrock. Dobra, mamy to o planksy sobie walniemy i sobie go walniemy, myślę, w tym miejscu. O, nie będzie źle, myślę. Potem oczywiście półpłytki i półpłytki kładziemy tylko i wyłącznie w takim miejscu. Nie, nieważne, mam przecież pochodnie. A, to nie, o, nie było tematu, o, to nie było tematu w żadnym stopniu, nie było tematu. Pochodnie mamy, ło, widzowie, to nie ma żadnego problemu w tym momencie. Ona świeci 8 na 8, czyli w tym 8, tam 8, 16 na 16, więc jest dla mnie w porządku. W tym momencie, teraz tak, mamy podbindowane? Mam od razu. Uuu, ale nie działa, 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 nieważne, myślę, że nie działa. No kurde, na początku questy by się przydało zrobić. Mamy już małą platformkę, mamy questbook, standardowo, czyli co? O tak, o fajnie, o, nie mam questbooka, ale mamy. Getting started, możemy zacząć. I tak, musimy wykraftować crafting, musimy zebrać drewienko. Mamy zrobione drewienko, mamy aby co, o, sadzonka jak nam wypadła. I w tym momencie by nam się przydał ticket rock, czyli musimy ogarnąć skądś kamień. Kamień mamy z stone pebble. Left, right click. O, działa. O nie, dobra, to jest, mamy różne rodzaje kamieni, mamy dosłownie wszystko, mamy tak. Ojej, to będzie problem w sumie z tym, no ale zobaczymy, dobra. Teraz możemy sobie wykraftować. Mamy blok, mamy o Stone Ages, szybciutko, szybciutko ogarnięte. Trochę tego, trochę siamtego i w tym momencie przydałoby się zrobić większą może ilość nawet drewna. To jest ten mod, czyli co? Shiftowanie. Mamy tyle moda, fajniutko.
Teraz zużyjemy. Ach, działa! Od razu milej, widzicie? Raz mamy więcej miejsca, raz jest coraz lepiej. I teraz w sumie co by się przydało do doręcia? Myślę, że jedna rzecz, czyli co? Zbieranie kobla. W ten sposób. Jakby to zrobić? Myślę, że oderwiemy to na początek. Czyli to. To byś nam tym bardziej trud w tym momencie. Trud jest giga fajną rzeczą dla mnie, bo możemy z nią zrobić, a dobrze pamiętam, stringi. W ten sposób, że musimy posadzić sobie elegancko drzewko. Jak to na każdym wiecie drzewie mamy mszycę. W tym przypadku się nazywa inaczej, to się nazywa nie mszyca, tylko to się nazywa silkworm. Inaczej nazywa jak? Jedwabnik? To jedwabnik się nazywa, no. I robaczek malutki, elegancki, no. Elegancki, no w sumie nie elegancki, ale dam radę. O, mamy wreszcie, mamy jedno jedwabniczka. To jest advancement chyba, to nie jest żadny quest, no, to nie jest quest. Ale co, w tym momencie jest git. Teraz zetniemy to całe drzewko. I teraz by się przydało zrobić tak. Ładnie posadzić. O, nie może być, chyba może być. Mamy naszego silkworma z oczywiście moda Ex Deurum. Nie wiem, nie kojarzę. Prawym. I w tym momencie nasz progres przerastania naszych liści się powtarza i będzie po kolei. A nie, tutaj jeszcze zostało jeszcze jeden. I je sobie wyhaczymy. O, widzicie? Za mało miałem. Muszę dobrze zrobiłem kolejną część. Rozbierzemy drewienko. I mamy w tym momencie eleganckie stringi. Ze stringów musimy zrobić oczywiście kolejną rzecz. Zaczął się X-Speed i Sieve'a. Sieve się nam bardzo przyda, naprawdę bardzo nam się przyda ten sieve do, że do przesiewania, o właśnie, przesiewania właśnie naszych surowców. W tym przypadku będzie nam potrzebny, jak dobrze... Patrzcie, bo mogę się domyśleć, że to tak wygląda. Chyba. O kurde! Duża głowa! Duża głowa! <laughs> Nie sprawdzałem, duża głowa. Pamiętam, jak grałem w Project Ozone, pamiętam, było tutaj coś, no, był ten sieve. To jest Exdeur właśnie, to jest to moda, ale nie kojarzę, czy to moda, właśnie to moda. On chyba się przed tym inaczej nazywał, chyba. Ale mniejsza. Działa, działa. Mamy w tym momencie, o, mamy o, sieve'a eleganckiego. I w tym momencie możemy sobie na przykład, o, możemy sobie, o, kamień postawić, proszę, hamerkiem, który zrobiliśmy i sobie przesiać gravel. Bardzo łatwo, bardzo szybko i mamy, o, już mamy pierwszą oczanka ora. Więc co? Pamiętam, że z trzech masz chyba, z trzech masz jeden or? Chyba? Czterech masz jeden or. To jednak nie wiem. Pamiętam, że to było chyba z trzech było, pamiętam, no. Ale to w starszych wersjach. Dobra. Mamy sieve'a, mamy trochę nitek. Potem oczywiście możemy dirta tutaj dawać, albo mycelium. A nie, dirta, żeby się dropnąć sobie Grass, mycelium, seedsy? A, no są, bez hitu mamy, o, grass i mycelium seedsy, potem możemy sobie dropnąć. Fajna rzecz. Tylko my w tym momencie przydałoby się zrobić więcej, myślę, oaków. Może oaków. Więcej zrobić dirta, bo mamy dirta z średnią małą ilość, naprawdę bardzo małą ilość. Więc co, przydałoby się zrobić może barele w tym przypadku. No to teraz sprawdzę, bo bym się może nie domyślał. Znałem, że bym się domyślił, ale mniejsza w to. Oraz zrobimy z 6 desek i z jednego półpłytka, może więcej, bo to ma bardzo fajną swoją zależność. Czemu? Możemy sobie postawić na powierzchni i w tym momencie, jak będzie padać deszcz, będzie się w nim zbierała woda. Czyli mamy wodę. O, nawet macie mili buckety. 1000 mili bucketów to jest jedno wiaderko, pamiętajcie. Dalsza rzecz to jest oczywiście zrobić sobie półpłytki eleganckie i sobie je na przykład, a może być tak coś, czemu nie, stać mnie, zrobić sobie, o, takie to sobie zrobić w ten sposób i sobie możemy zatkać na przykład, o, no dwa zostawimy, trzy. Słuchajcie, tutaj się nie będzie nam zbierała woda, ale my możemy w tym momencie tutaj sobie zrobić oak saplingów bardzo ładny kompost. Dodarniemy, żeby to właśnie, żeby to nie wykorzystać. O, tu sobie jedno postawię, bo nie potrzebujemy nadprodukcji tych drzewek. Żeby mieć przy to jedno przy saplinga. O kurde, mam dwa. Ważne mieć więcej niż jeden. To jest bardzo ważne. Ale no dobra. No i mamy. Piękny dircik, żeby nie wypadł. Więcej saplingów. I mamy w tym momencie, o, możemy sobie zrobić nawet takie coś. I sobie, o, wywalić raz 4 sadzonki, wyspamować i mieć kuźwa chorej ilości drewna w tym momencie. Mamy stack drewna. No tak, to... Aha, czyli naprawili to. Czyli im więcej mamy do zebrania, tym więcej, tym wolniej mamy to w sumie do zrobienia. A, fajne. Ciekawe w sumie, nie pomyślałbym o tym, no. Ale działa. Uuu, nie no, z tego to by było dużo, myślę, no. Nie wiem, czy by mi, nie wiem, <laughs> wystarczyłoby surowców na to. Sporo było silka. No co, już mamy większej ilości drewna od razu. I kolejna partia dirta. O, klasa. Też posadzimy, nie będzie. I teraz tak. Dalej by się przydało zrobić sobie na przykład stone barrel. Stone barrel sobie zrobić ze stone'a oczywiście standardowo. I po prostu musimy przypalić sobie stone'a. Tak właśnie myślę nad jedną rzeczą. Czy tutaj będzie to do ogarnięcia w tym momencie? Chyba nie. Co to jest? Get ready. A to jeszcze nie mogę zrobić. Albo muszę to zrobić, gravel. A, no widzisz, muszę mieć 3 gravela. Miałem 2. To w sumie zrobię. Czemu nie?
Raz i dwa. O, ale sobie prześlę. Nie ma co, nie ma co, nie ma co. Tin chyba to jest tin? Aluminium, fuck, ale tu jest. A to co zrobiłem? To już w ogóle i całkowicie inny item. Dobra, nie ma co. Tu mamy ogarnięty. Czemu tu mi raz? Nie, zliczyło. Nie rozumiem. Już? Zliczyło czy nie? He? No mam. Głupie. No, czemu to miałem przesiać? Nie rozumiem. No węgiel, o, to w sumie git. No dobra, w tym momencie to by się przydało robić tak. Na pewno głupie skrzynki by się przydało zrobić. Eleganckie. O, w tym miejscu. Ogarniemy. Pach, pach, pach. A jakieś to wszystko walniemy, nie ma co. I byśmy zrobili tylko i wyłącznie jedną rzecz, czyli farmę. Farmę cobblestone'a, bo w tym momencie by się przydało zrobić po prostu chorą ilość cobblestone'a. Czy jest jakiś inny motyw niż tylko kopanie tak naprawdę z... O, w ten sposób? No chyba nie ma. Teraz ty myślę, zrobię sobie jakiegoś, myślę, timestampa i widzimy się, jak będę miał sporo, naprawdę sporo tego cobblestone'a, bo właśnie bym też chciał to danka właśnie. Każdy ten dank jest bardzo fajną rzeczą, tylko jest drogi. Nie jest drogi. Zrobię to. No, dajcie mi chwilę, ja to ogarnę i to zrobię, więc co? Cięcie. Ogółem tak, podstawowa rzecz. Wziąłem sobie control, zrobiłem sobie keybind i sobie wziąłem use item place block na shifta po prostu. I patrzcie na to. Taki mały lifehack dla ludzi, którzy nie ogarniają, jak to wygląda. No i w tym momencie możemy sobie trochę wyfarmić tego cobblestone'a, nie ucierpając. Do zrobienia takie cudo. To jest dank, bo możemy sobie włożyć, o, itemki. Tu sobie możemy sobie włożyć bardzo łatwo cobblestone'a, w tym przypadku o tak. I możemy wziąć on pick up all, czyli wszystkie itemy, które będę miał. Zrobimy sobie, opatrzcie, o, tak sobie zrobię. Nic nie mamy w ekwipunku, wszystko jest od razu się ładnie się zbiera do naszego kochanego danka. To tyle w temacie, to jest bardzo OP. Ten sam tu można sobie siedzieć i sobie farmić te surowce. Teraz tak, maksymalny stack może być chyba ile? Nie pamiętam, 256. To są 4 staki. No okej, może być, nieźle. Teraz zrobiłem drugiego, bo na pewno by się on przydał do Irona. O, w tym przypadku. Teraz tak, wiem o tym, że tutaj jest jak compress receive 3x3 lub 2x2. I to sobie możemy włączyć. To nie działa. W ten sposób. Tu. No i dobra, widzimy. No i co widzowie, ja idę się podjeść. Jedzonko i widzimy się, nie wiem, godzinkę, może dwie. Zobaczymy. O, nie montażu, mamy trochę kobla. No i git.
O. Pach. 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 Może już? Co to ma być? O, trzeba naprawiać teraz cobblestone, to tak głupie. Patrzcie, o i cobblestone. Aha! No i mam trochę gravelka. Git. Mamy gravela, dokładnie. No z paręnaście staków mamy gravela, git, pasuje. Teraz tak, byśmy musieli zrobić tak. Wiaderko z wodą by się przydało na pewno. Na pewno by się też od razu też przydało, myślę, że cobblestone generator. On jest bardzo prosty. Potrzebujemy głównie 6 żelaza. No i w sumie lawę. No a lawa to będzie zrobione po prostu z Crucible'a, czyli potrzebujemy porcelany, czyli potrzebujemy kleju, czyli byśmy potrzebowali to tutaj dawało się wodę, wtedy to działało. Chyba tak. Dawało się chyba sand wtedy. Chyba. No, działa, działa. Próbujemy. Kobel. Uuu, mamy węgiel. Może węgiel, mamy żelazo, 11. Dobra. Możemy coś, nie wiem, podwoić to czy nie? Czy średnią? Widzę, że średnio najeżdża w tym momencie, możemy coś z tym zrobić. A nie, nie na wody. Wodę możemy zrobić tak, rzeczywiście, bez titu. Dobra, tu i tu. Ja potrzebujemy liście. Liście tu, tu hard. Tu more. O, liście, pach. La, kurwa, liść, to by kurwa, żeby. Bierzemy tak, pach, pach. Po mnie stać, mam żelazo. Dajemy liście, dajemy do Crucible'a, to się rabia. 1000 ml, powodzenia. Mamy, no tutaj też sporo już. Dobra, mamy trochę żelaza, trochę koperku. Fajnie, fajnie. Paś, paś. Powolutku. Teraz to by się przydało zrobić, to będzie zasła. Iś, iś, iś. Bierzemy tak, flinciora, bierzemy flinciora, bierzemy Lifsona, bierzemy tu i robimy sobie make a water. Infinity water. Potrzebuję jeszcze pół litra. Odbierzemy też te flinty. Mamy furnace'ika. A co ja zrobiłem? Jestem debilem. Zapomniałem, że hammer jeszcze. A nie no, ten działa, no patrzcie, ten działa nagle. Potrzebuję raw. Ach, mamy wiaderko wreszcie z wodą. <laughs> No to też mamy od razu, ja cię głupie. O co w ogóle robiłem tam gdzieś zostało? Nie wiem, nie wiem. A dalej potrzebuję więcej ilości stone'a. To co potrzebuję to na gravel, no dobra, przyda się, nie mówię, że nie, no ale dalej potrzebuję dużo kobla. Jej. Dalej kobel, farmimy, farmimy, farmimy. I teraz macie, mamy dusta i teraz tak. Klej, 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 klej. Mamy klej, mamy 6 kleja. Teraz to można robić. A, tak nie mogę, niestety, niestety tak nie mogę, ale mogę zrobić tak. I mam w tym momencie 24, 100% się przyda. I możemy zrobić tak, proszę, daj mi dużo bone meala. Nie mam. Fuck. Może mob grinder na szybko. Ogarniemy to, widzicie, o, ale fajnie, działa. Działa, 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 działa. Teraz to czekamy to na szkielcika. O, mamy, git. Chodźcie. Chodź, chodź, chodź.
Fuck. Nie! Fuck you. Kurwa, ma jakiś trójząb. O kurde, trójząb mam z Afryka. Łatwo. A, to działa, to zaczyna, to jest jakieś fajne. Nie no, lepszy damage razu mam. Trójząb. A to bo to zielony jest. Wee, fire attack speed damage. Uuu, to ma dosłownie fire damage, ale fajne. O, 2, 3, 4, daj więcej, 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 więcej. 5, jeszcze więcej, jeszcze, jeszcze, jeszcze. 6, za mało. Aha, za mało o 1. No to nieźle, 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 nie no dziw. Bo muszę zrobić tak. O. No i mam kurwa 6 i kopnij mnie w dupę, potrzebuję 7. No i tyle. O, pa. Ale git. Iść. Gdzie mój klej? Klejek. Biorę klejek, biorę pach. Nareszcie mamy to, mamy! No i tu. Pach. O, mogę dać. No i kobelek się robi, no i kunia i petarda. A tak, pytanie na śniadanie, bo wiem o tym, że tutaj mamy dużo questów do lejek, crucible, milek. Teraz tak, możemy dać blaze mesh, uranium block. Tutaj mamy sanda, tutaj mamy oczywiście naszego dośnika. I chyba to będzie większość zrobione. A tam jeszcze potem jakiś speed, basic, mamy jakiś mystical, nie, pickle, nie. Co to w ogóle jest? Pickle Twitch. O, nareszcie mamy lawę. O Jezu, Jezu, nie. Dalimy tak, pach. Jest! I potrzebuję znowu lawę. Fuck. Walimy w ten sposób teraz. Tak nie będzie. Tak. No i farmi mi się. Ładnie. Kobelek elegancki. Git, teraz czekamy na to znowu i niech się robi lawka. A my co widzowie, myślę w tym momencie kończymy. Mamy sporo, mamy jakiś mały mob grinder, zrobiliśmy sobie generator, sporo questów porobiliśmy na start. Na następnym odcinku ogarniemy sobie, myślę, że już może tą mniejszą prawą odnogę. No, już może będziemy powolutku bawili się może elektryką nawet, no, samo siebie. Bo zmieniamy te siewy całe, no, też nie było złe. Albo kurwa jeszcze inne rzeczy, więc sobie dajcie lajka, suba, komentarze jest dla was i Discord macie w opisie, więc co, bywajcie i cześć.